Witam w kolejnym wydaniu Cook with Bopi lub Gotuj z Bożenką. Mamy lato w pełni, byłam na ogrodzie, właśnie wróciłam. Przyniosłam z ogródka 4 cukinie. W związku z czym postanowiłam zrobić zupę z cukinii. Kremową zupkę, która jest bardzo smaczna i bardzo prosta do zrobienia. Co potrzebujemy? Cebula, czosnek, a przyprawy takie jak tymianek, rozmaryn, liść laurowy, 2 łyżki masła. Ja dodaję troszkę szałwi i 2-3 szklanki rosołu, a jeśli nie mamy, możemy dodać ten bulion z kurczaka. Do dzieła. Pierwsze co zrobię, to pokroję cebulkę, już pokroiłam, jedną dużą lub dwie mniejsze i pokroję teraz czosnek i zaczniemy podsmażać na masełku, a w międzyczasie pokroję w kostkę cukinię. Nie ma znaczenia, jakie kawałeczki pokroimy, dlatego że to wszystko będzie zblendowane. I zapomniałam jeszcze powiedzieć, że dołożymy do tego 2 ziemniaki, zapomniałam je wyjąć, oraz na końcu dodamy śmietankę, sól, pieprz do smaku. Jak również tu na talerzyku widać mam ostry czerwony pieprz. Nie będę kroiła drobniej, dlatego że to wszystko teraz podsmażymy na masełku i dodamy za chwilę cukinię. Ale mogę zacząć teraz kroić cukinię, ale przedtem zacznę podsmażać cebulkę. Włożę masełko najpierw. Przyprawy dodam troszeczkę później, jak już mi się cebulka i czosnek zarumienią leciutko. I teraz będziemy smażyć, aż nam się zarumienią. Zamieszam. Masełko się roztopi. Także musimy chwilę poczekać. W międzyczasie będę kroiła cukinii. Nie obieramy, kroję ją w plastry, a potem w paski i w kosteczkę. Cebula i czosnek się rumienią już na maśle. A ja zużyję jedną cukinię i pół, tak gdzieś z 1,5 kilograma tej cukinii wezmę, bo ważyłam, ile to będzie. A, obrałam w międzyczasie 2 ziemniaki i ziemniaki też pokroję w kostkę. To wszystko dodamy do, idzie bardzo szybko, to wszystko dodamy do garnka, wszystkie składniki. Damy 2 szklanki wody, 2 kosteczki rosołowego bulionu i będzie się gotowało. Sól, pieprz do smaku.
Zaraz podejrzę, jak się rumieni cebulka. Tylko pokroję tą cukinię. Ok, zobaczymy, jak się rumieni. Cebulka i czosnek lekko się zarumieniły, także mogę teraz dodać przyprawy. To znaczy, ja mam tutaj dwa listki laurowe. Nie mam suszonego rozmarynu, ale mam za to gałązkę świeżego. Tu mam 1/3 łyżeczki tymianek. Tu mam ostry czerwony pieprz. Ja dodaję szałwię. Ja bardzo lubię szałwię, czyli ją skruszę. Kto lubi, niech też doda, jeśli nie przeszkadza mu, ale ja bardzo lubię. A nie podaję szałwi w przepisie, ale ja osobiście dodaję. Dwie kosteczki bulionu, bo rosół już mi się skończył. I teraz wsypię cukinii, którą pokroiłam w kostkę. Dwa ziemniaki, to były dwa duże ziemniaki. Dam dwie szklanki wody, może 2,5. Przykryję i czekamy, aż to wszystko się zagotuje. Można w międzyczasie dosolić i dopieprzyć troszeczkę. Minęło 15-20 minut. Dałam troszeczkę pieprzu i posoliłam. Zobaczcie proszę, ile puściła cukinii soku. A będę teraz, poczekam jeszcze może z 5 minut. O, tu mogę wyjąć łodyżkę z rozmarynu, to wyjmę, bo będę miksowała blenderem za jakieś 5 minut. I proszę, ile cukinii puściła soku. Prawie już jest wszystko miękkie, także jeszcze 5-10 minut i będę wszystko miksowała mikserem. Wszystkie warzywa są już miękkie, a teraz wszystko zmiksujemy. Wyłączyłam gaz i będę teraz miksowała. Doleję pół szklanki śmietany pełnotłustej, 18%. I praktycznie zupa jest gotowa. Teraz możemy ją podawać z ostrym serkiem, z grzanką lub z krakersami. Zupa gotowa. Przygotowałam dwie grzanki. Naleję teraz zupkę. Starłam ostry ser.
I teraz można posypać żółtym serem. I życzę wszystkim smacznego. Mam nadzieję, że zupa będzie Wam smakowała. Jest naprawdę przepyszna, a delikatna, powiedziałabym wręcz słodka. A nie zapomnijcie dać paluszka w górę, zapiszcie się na mój kanał i do zobaczenia wkrótce. Smacznego!